Witajcie, witajcie, ja jestem Kaktus i będę dzisiaj nagrywał odcinek. Po prostu potrzebuję grafika na kanał, bo będę zmieniał niedługo nazwę na Jaykuza, ponieważ to jest jakby bardziej przypomina mój nick i dużo osób tak na mnie mówi, jak nie wiem, siedzimy na TS-ie, o po prostu kto by czytał mój nick, na przykład JJKK Q Z Z A, nie wiem, mówią na mnie JJ albo JKuza i takie rzeczy. I będę zmieniał nazwę kanału i też potrzebuję grafika na baner i na awatar. Co bym chciał, jakie by były wymagania? Chciałbym, żeby ktoś bardzo dobrze umiał, jakby ktoś znał się na robieniu grafiki i no nawet mogę zapłacić, ale to ktoś musi być bardzo doświadczony, bo ja chciałbym taką grafikę z moim skinem w Minecrafcie, z moją pelerynką, czyli to już trzeba mieć program, jak to było? Cinema 4D, czy jakoś tak, żeby skin z Minecrafta z pelerynką umieścić na banerze. Na awatarze też chcę mój skin mieć taki, no, ktoś musi się na tym znać, żeby zrobić taki porządny baner i awatar. Co jeszcze? Jak będę miał nowy baner i awatar, to <clears throat> zmieniam nazwę kanału, bo wtedy po prostu będę miał baner i awatar, czyli nie będzie tu kaktus, subuj po więcej, tylko nie wiem, jakiś mój skin tutaj, tu skin, tutaj napis, tutaj wbijaj na Instagrama. A na banerze chciałbym po prostu mój skin i no i coś tam jeszcze w tle. I co? To się zmieni, jak będzie nowy tutaj oto nowy baner i awatar. To się zmieni, bo tutaj, jak możecie zauważyć,
Witajcie, witajcie, ja jestem Kaktus.
kaktus, a ja będę się nazywał Jkuza, więc kaktus no nie. No i co jeszcze? Po prostu to głos będzie lepszy, taki jak teraz, bo będę inaczej rozmawiał, bo będę tak, no bo ten głos to jest taki trochę kasti, jakbym, nie wiem, miał 10 lat.
Witajcie, witajcie, ja jestem.
Więc no, co tu jeszcze? No i po prostu bym jeszcze chciał grafika, żeby mi zrobił miniaturki. Bo te miniaturki, co tutaj widzicie, to są tylko shadery i screenshoty z tych właśnie oto trybów. I na przykład tutaj to jest po prostu z internetu, z Last Day on Earth Survivalu. Tutaj to nawet nie ma shaderów, tylko po prostu screenshot z oceanu. Tutaj też.
Co jeszcze? No tutaj to taka miniaturka słaba. Dlatego po prostu chcę mieć grafika, nawet zapłacę za to. Jeśli ktoś się na tym zna i robi ze skinem, to nawet zapłacę po prostu, tylko żeby mieć ładny baner i awatar, i żeby mieć miniaturki na Skywars i takie rzeczy, bo to się przydaje, jak ktoś widzi, jaką się ma grafikę na kanale, to to już, no, po prostu ładniej to wszystko wygląda, bo jeszcze bym chciał zrobić tak, że chciałbym mieć dwa banery i dwa awatary. Czyli jak to jest skin mój normalny, to skin normalny wszystko to samo. A na święta, bo oczywiście ja mam na... Wtedy, kiedy jest zima, no to ja mam inny skin, zmieniam sobie na taki inny. To chciałbym właśnie ten skin w okres świąteczny na banerze i na awatarze. Więc kto by taki baner i awatar mi zrobił, to ja bym nawet w stanie, zapłaciłbym po prostu i bym no, podjął z nim współpracę. Więc, no to co, to tyle. Ogólnie dzisiaj jeszcze się pojawił filmik ze Survivalu. O tutaj. No i co? Ja będę kończył. Jak ktoś się zna na grafice, to piszcie w komentarzach. Najlepiej po prostu wcześniej mi pokazać tą grafikę, jakie się robi grafiki, na przykład jak się ma własną, jak się, no po prostu jak jesteś grafikiem, to jak masz porządnie zrobiony baner i awatar na swoim kanale, to ja ocenię i z pewnością jak będzie dobry, ładny, to podejmę z tobą współpracę. Oto co. Ja będę kończył. Trzymajcie się. Cześć.